Mówię to z pełną odpowiedzialnością.
Na czym ten sabotaż polega?
Chciałbym, żeby sprawdziły to służby bezpieczeństwa państwa polskiego, bo mam wrażenie, że projekty, które były przygotowywane w Orlenie, a było ich ponad 80, finału nie znalazły.
A co pan sugeruje, że tutaj w Polsce działają obce służby?
Saudi Aramco jest zainteresowane inwestycjami w Polsce, w polski biogaz. Wszyscy mają dokładnie policzone, ile biosubstratu do produkcji energii i ciepła ma Polska. Ma porównywalną ilość jak Niemcy. W Niemczech tych inwestycji jest już ponad 10 tysięcy biogazowni, w Polsce 300 kilkadziesiąt.
Panie marszałku, wy rządzicie. Kto jest za to odpowiedzialny?
Otóż, panie redaktorze, imiennie nie będę mówił, odpowiedzialny jest cały rząd, ale oczekuję także reakcji ministra Siemoniaka, bo uważam, że w polskich spółkach energetycznych mamy do czynienia z sabotażem gospodarczym na rzecz rozwoju energetyki odnawialnej, na rzecz produkcji biometanu.
Pan wie, co pan powiedział? Sabotażem?
Tak.